Już nasz wykładowca również jest, za chwileczkę się tutaj pojawi. O, i witam Natalię, widzę. Również, cześć Natalka. Cyprian, czy dobrze mnie słychać? Wszystko ok? Tak? Przypominam osobom, które już się tutaj u nas zalogowały, macie widoczny paseczek, szukajcie swoich ośrodków, jeśli oczywiście już jesteście w wybranym ośrodku na kursie, a te osoby, które jeszcze nie wykupiły nigdzie kursu i robią sobie indywidualnie, to rozglądajcie się za swoją miejscowością, za ośrodkiem, który z nami współpracuje. One są wyświetlone na paseczku i to na pewno są szkoły, które my możemy polecić. Robią tutaj razem z nami kurs. Działają na stronie prawko kropka p l, także te ośrodki Wam serdecznie polecamy. Witam również Rafała, Pawła i Szymona. O, Kasia Jagoda. Jagoda, jakie piękne imię. Przypominam Wam, że startujemy punktualnie o godzinie osiemnastej i witam Daniela i Olę również. Nasz wykładowca za chwileczkę już się w studiu pojawi. O, widzę, już idzie tutaj zamaszystym krokiem. Dynamicznym powinno być. I pewnie, a masz swój kubeczek.
Teraz tylko się nie potknąć, tylko się
Nie potknąć, bo już jestem na wizji. Tak, podpinaj, podpinaj.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich.
Tutaj, słuchaj, tutaj jedna osoba na naszym kursie ma jedno z bardziej piękniejszych imion i gdybym miała kolejną córkę, to dałabym jej na imię Jagoda.
Już. Jak to ładnie, ładnie, chociaż
Bardzo ładne imię, tak. A mam znajomą, która ma na imię Jagoda, a ma pensjonat w Międzywodziu Borówka.
<laughs> sprytnie.
<laughs> Naprawdę, naprawdę.
<laughs> Podoba mi się.
Tak, tak.
Niech ja znajdę to, co muszę sobie...
A ja tu chciałam tobie... Okej, Wiktoria.
Co to jest? Nie.
No nie wiem, musisz sobie tutaj ustawić, tak, ale chciałam ci powiedzieć, Areczku, że ja mam tutaj dla ciebie niespodziankę taką obiecaną, którą specjalnie zamówiłam. To ja muszę zobaczyć, żeby kursanci dzisiaj <laughs> widzieli nasze, nasze wyposażenie.
A, ale fajnie.
Także słuchajcie, dzisiaj kursanci, zobaczcie ładnie.
O,
Dzisiaj będziecie się uczyć Filipa i, i wszystkich rzeczy związanych z techniką.
o to, to tu.
Specjalnie dla ciebie nówka funkiel nieużywana jeszcze, słuchaj.
Ale fajne, ale fajne.
Także rajdowa.
Myk, myk. <laughs>
<laughs> Jak struś pędzi wiatr, prawda? Słuchaj, bo mamy czterdzieści dwie sekundy.
To nic, ja teraz jadę, wiesz?
<laughs>
<laughs> Okej, super, dziękuję bardzo.
Także wszyscy wiedzą już, o czym dzisiaj jest nasz, co będzie, co będzie naszym, na dzisiejszym wykładzie. E, tak, odpalamy rajdówkę.
Ja mogę, mogę ten... O, półeczka się przydaje od razu. Nie, nie widać, może i dobrze. Mogę <laughs> zimny łokieć od razu.
<laughs>
Fantastycznie, ja z tym zostaję na przywitanie.
No.
<laughs>
<laughs>
Ale mi się podoba.
Cieszę się bardzo, wiesz, do usług, Areczku. Ja, ja zawsze jestem... O, jest.
Jestem spokojny, jestem, no. Dzień dobry moi drodzy, kolejny, przedostatni już wykład, dziewiąty, prawko kropka p l kategoria B. Nazywam się Arkadiusz Białobrocki, ja Państwa przez dalsze te tematy przeprowadzę. Będę opowiadał dzisiaj między innymi o tym, jak przewozić dzieci w samochodzie. To dość ważny temat, troszeczkę o telefonach komórkowych i zajmiemy się już przygotowaniem do jazdy, tak jak Weronika słusznie tu powiedziała. Zapoznam Was między innymi z Filipem i na potrzeby tego egzaminu, ale też na potrzeby codziennego poruszania się wtedy, kiedy na przykład pożyczacie samochód i te wszystkie odległości, ustawienia kierownicy, wszystko musicie sobie umieć poustawiać i, i dostosować pod swoje, jakby to powiedzieć, pod swoją anatomię, bo to też jest taki czynnik, który, którym się między sobą różnimy. Serdecznie Was zapraszam, zaczynajmy. Krótkie intro, jesteśmy już razem, jest z nami Weronika dzisiaj i w realizatorni, realizatorem, reżyserem jest Cyprian.
Witam Was serdecznie.
O, pokazał się. Gdzieś tam pan Paweł też krąży, ale ja nigdy nie wiem, czy <laughs> tak, czy rękę pokaże, czy nogę, czy...
<laughs> Czy jest, czy go nie ma? On tak szybko przemyka. <laughs>
Także z nim też się witamy, bo na pewno, na pewno, no jest z nami.
To co, Arku, zaczynamy. Dziewiąty wykład. Witamy Was serdecznie. Większość osób przywitaliśmy już tutaj podczas naszej pięciominutowej przedwstępnej już transmisji, ale jeszcze do, widzę tutaj Wiktorię, Martynę, Katarzynę, Anetę, Michała, Wiki. Powolutku nam się tutaj wszyscy logujecie. Bardzo się cieszymy. Pogoda coraz ładniejsza, wy tak tłumnie tutaj z nami witacie się codziennie od poniedziałku do piątku. Dziewiąty wykład. W związku z powyższym przypominamy osobom, które jeszcze nie zapisały się na egzamin wewnętrzny. Dobrze by było już to powolutku robić, prawda, Areczku?
Tak.
Tak, rozwiązujemy coraz więcej testów, powolutku zbliżamy się do egzaminu teoretycznego i w związku z powyższym oczywiście gratulujemy osobom, które wczoraj rozwiązały super, szybko wysłały nam tutaj podsumowanie zadania domowego i tymi osobami są Nina, Szark Kusiek i Magdalena. I te osoby prosimy, aby skontaktowały się z nami na Discordzie bądź na Messengerze Teoria na prawo jazdy z prawko kropka p l i tym osobom przedłużymy oczywiście dostęp o trzy dni do naszej aplikacji prawko kropka p l. Serdecznie Wam gratulujemy.
Kontaktowaliście się dzisiaj, witaliście na komunikatorze, naszym czacie tutaj i oczywiście zachęcamy Was do tego, prawda, Arku, bo widzę, że Ty kręcisz, kręcisz.
Tak. Ja tu <laughs> jestem w swoim żywiole.
<laughs> Zadanie, do, zadanie domowe odrabiasz teraz na miejscu.
<laughs> Mogę coś. Tak, mogę coś od razu poprawić, ulepszyć, usprawnić.
Tak, yy, zachęcamy Was do tego, abyście się z nami komunikowali.
To
Oczywiście, jeśli rozwiązujecie testy i któreś pytanie jest dla Was trudne, coś jest niezrozumiałe, prosimy Was o to, abyście y, skopiowali numer pytania i za chwileczkę taki, za chwilkę taki przypominający filmik y, puści nam tutaj z odtworzenia. O, już mamy. W jaki sposób w, w aplikacji prawko kropka p l znaleźć numer pytania. Logujemy się oczywiście na odpowiednią kategorię, wchodzimy w zakładkę testy i rozpoczynamy bądź kontynuujemy nowy test i mamy numer pytania. I ten numer pytania, jeśli rozwiązywaliście testy w dniu wczorajszym i spisaliście, to prosimy, aby tutaj na czacie nam go udostępnić, a my oczywiście zajmiemy się tym pytaniem. Jeśli macie również pytanie do naszego wykładowcy i dotyczy to dzisiejszego wykładu, to postaramy się na to pytanie odpowiedzieć, ale wiecie o tym, że jeśli tylko chcecie się z nami komunikować również po wykładzie, to służy do tego między innymi Discord. Widzę, że dużo, dużo osób się zapisało. Kogo jeszcze tam nie ma, ja za chwileczkę wyślę link do Discorda i zachęcamy oczywiście, żeby się tam y, dopisywać. Y, Areczku, dzisiaj mamy wykład zamknięty, prawda? Więc te pierwsze piętnaście minut, za chwileczkę wystartuje licznik i pierwsze piętnaście minut dla osób oglądających nas na YouTubie, jak również oglądających nas na TikToku jest bezpłatny.
tak.
Jeśli kto, kogoś z Was zainteresuje ten dzisiejszy wykład, zachęcamy do tego, aby wykupić subskrypcję na naszej aplikacji na prawko kropka p l i tam będziecie mieli dostęp do wykładów, e-learningu, do y, testów. Wszystko oczywiście oficjalne, identyczne jak w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego. Takie same pytania znajdziecie i w naszej aplikacji, i potem na egzaminie, prawda?
Tak jest.
Arku, potwierdzasz, baza w ostatnim czasie była kilka razy aktualizowana, także nie musicie się bać, że jakiegoś pytania nie będzie, jak usiądziecie już w Wordzie na egzaminie. Widzę, że pierwsze pytania spływają. Arku, ja myślę, że tak zanim zaczniemy wykład, bo ja dużo... Ale a, akcja Prawko na start. Ty tak zawsze fajnie reklamujesz.
Tak. Tak, mam nadzieję, że tym razem też mi się uda. Ten paseczek zielony, który Państwo widzicie, to jest paseczek symbolizujący ilość wpłat, jest uśredniona cena kursu i razem z Fundacją Mam Dom e, wspieramy te osoby, które są z rodzinnych domów dziecka, które są z jakichś takich miejsc, gdzie, gdzie były wychowywane no, no jakby poza, poza tym swoim domem. Staramy się ułatwić im znalezienie się jakby w tym samym czasie na drodze, bo prędzej czy później pewnie i tak prawo jazdy by, by te osoby zrobiły, prędzej czy później, ale dzięki nam, dzięki Wam tak naprawdę, dzięki Waszym wpłatom nie będą musiały tej decyzji odkładać w czasie. I za te wpłaty dotychczasowe, które, no zobaczcie, już on się prawie całkowicie zazielenił.
Oczywiście. Tak. Tam brakuje nam trzysta parę złotych. Może uda się dzisiaj na wykładzie e, uzbierać tą kwotę. Każda złotóweczka jest ważna. Ja przed chwileczką wkleiłam Wam link. Chciałam powiedzieć, że w tym momencie od zeszłego tygodnia mamy dwóch nowych kursantów. Jeden jest z okolic Bolesławca, drugi to jest Warmia i Mazury i bardzo się cieszymy. To dzięki wpłatom osób, które tutaj tak jak Wy uczestniczyli w tym kursie i taka mała drożdżówka z, na dzień jutrzejszy, którą gdzieś tam mieliście sobie zaplanować, albo może energetyka. O, widzę, już mamy świeżutkie zdjęcia, tak, to jest, to są, to jest, są zdjęcia naszych dwóch nowych kursantów i to właśnie dzięki tym wpłatom są tak jak wy w tym momencie na kursie i będą miały możliwość takiego wyrównania szansy, ponieważ wy to prawo jazdy otrzymaliście pewnie gdzieś tam troszeczkę chociaż sfinansowane, sprezentowane przez rodziców. Oni takiej szansy nie mają, także liczymy na Was. Dobrze, Arku, my zaczynamy powolutku wykład. Ja za chwileczkę odpowiem tutaj na czacie na rzeczy, które Wam tutaj już nam zadaliście, jeśli chodzi o pytania, o wykład, o numery pytań, a ja zachęcam czas, cały czas do komunikacji z nami i uważnego słuchania Arka.
To jak najbardziej, moi drodzy.
Oddajemy głos.
Jeszcze tak kątem oka widzę, czemu egzamin wewnętrzny jest w Worldzie. No tak, to, to ciekawa jest informacja, przynajmniej jak dla mnie, ale no właśnie, no właśnie, widocznie tak Państwo taką drogę obraliście zdawania tego prawa jazdy, że zaczynacie sobie od zdania egzaminu państwowego teoretycznego i dopiero potem w tej szkole przychodzicie na jazdę. Natomiast to, czym chciałbym się teraz przede wszystkim zająć, to przewóz dzieci samochodem. Te przepisy się troszkę tam kiedyś zmieniały, ale to nie o to chodzi. Musimy zapoznać się z aktualnym stanem prawnym. Musimy wiedzieć, że w zasadzie znowu priorytetem będzie zawsze zabezpieczenie tego dziecka przed wszelkiego rodzaju możliwymi do przewidzenia skutkami różnego rodzaju zdarzeń na drodze. Tak trochę powiedziałem może naokoło, trochę może się powtórzyłem, natomiast chodzi o to, żeby to dziecko zawsze przytrzymać. I gdybyśmy mieli korzystać tylko i wyłącznie z pasów, które do pojazdu jest wyposażone, to ten pas rzadko kiedy będzie przebiegał właściwie, rzadko kiedy spełni swoją funkcję. W związku z tym pierwsza, najważniejsza informacja, gdziekolwiek planowalibyśmy to dziecko przewieźć, czy z przodu, czy z tyłu, czy, z, czy jeszcze w jakimś tam trzecim rzędzie siedzeń, czy, czy to dziecko, które ma mniej jak sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu, zawsze musimy zapewnić mu jakiś fotelik albo urządzenie podtrzymujące, takie zgodne z przepisami. Bardzo dziękujemy, Anastazja, za wpłatę.
Oj, jaka duża wpłata, bardzo dziękujemy, naprawdę super.
Dziękujemy.
Kciuki w górę.
Tak jest. I zgadzam się, żeby zawsze gdzieś tam tego króliczka z marzeniami próbować dogonić i, i tym bardziej dziękujemy. Także dziecko mniej jak sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu, zawsze fotelik albo zawsze podstawka. No i jak to odróżnić i czy na pewno musimy? Musicie wiedzieć, że foteliki są w różnych klasach produkowane, czyli tam klasa zero, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Ostatnia kończy się na, na wadze dziecka około czterdziestu kilogramów, trzydzieści sześć bądź, bądź trzydzieści osiem kilogramów, około czterdzieści kilogramów to jest ostatnia klasa, gdzie będziemy w stanie wagowo ten fotelik dziecku zapewnić. No i patrząc sobie na, na fotelik, on się charakteryzuje tym, że ma własne pasy bezpieczeństwa, a do pojazdu jest mocowany za pomocą pasów z pojazdu. Czyli ten pas najczęściej trzeba gdzieś tam przepleść pomiędzy odpowiednimi punktami mocowania i to dopiero zapewni odpowiednie trzymanie najpierw fotelika w pojeździe, a potem, no oczywiście dbamy o to, żeby dziecko też te pasy miało odpowiednio zapięte, e, pewnie też ściągnięte, bo, bo nie może gdzieś mieć możliwości oswobodzenia się takiego z tych pasów, ale też nie za mocno. Są systemy, na które producenci się między sobą umówili, porozumieli się. Jednym z takich systemów mocowania, najpopularniejszym i, e, to jest system ISOFIX, czyli taki system, gdzie mamy punkty kotwiczenia i niemal na klik ten fotelik wpinamy, na przykład w sytuacji, gdy on wędruje pomiędzy samochodami. Często dziadkowie, albo, albo właśnie rodzice, albo między tatą, mamą a, a ciocią, to ten, ten fotelik wędruje w samochodzie, w pojeździe. To jest bardzo wygodny system, tylko tak na, na klik. Chociaż powiem szczerze, jak już raz przejdziemy drugi i może trzeci procedurę przeplecenia tego pasa z samochodu, żeby umocować fotelik bez tego systemu, to też idzie to niemal, niemal odruchowo i nie trzeba tyle czasu poświęcać, tylko trzeba się z tym, do tego nauczyć. Także tu nie ma lepszych, gorszych rozwiązań, ale chcę, żebyście wiedzieli też, że są takie na, na klik z blokadą i, i są, no mówię, trochę jednak moim zdaniem wygodniejsze. Tu mamy taki przykład innego niż fotelik urządzenia, podstawki. Jej zadaniem jest przede wszystkim unieść dziecko tak, żeby pasy lepiej przylegały, żeby, żeby one zaczynały spełniać swoje zadanie. Czyli czy z przodu, czy z tyłu zawsze dziecku zapewniamy fotelik. Takiemu dziecku, które ma mniej jak sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Jeżeli przewozimy, bo o tym też obiecałem, że Wam opowiem, jeżeli przewozimy dziecko na przednim siedzeniu tyłem do kierunku jazdy, na przykład w takiej gondoli, bo ona idealnie obrazuje powód, powód przepisu, że mamy możliwość przewiezienia tego dziecka tyłem do kierunku jazdy na przednim fotelu tylko wtedy, kiedy pojazd nie jest wyposażony w poduszkę powietrzną pasażera, bądź wtedy, kiedy my mamy możliwość wyłączenia dezaktywacji tej poduszki. Jak to zrobić? Pewnie jest do tego jakaś stacyjka, pewnie jest do tego jakiś przełącznik, może ukryty w schowku, może gdzieś po otwarciu drzwi to się dopiero e, ujawnia, ale, ale będzie. Danielu, bardzo dziękujemy i pozdrawiamy Łódź ze Szczecina, ale dzięki za, za wpłatę.
Super, dziękujemy bardzo.
Dlaczego tą poduszkę warto jest wyłączyć? Dlaczego wa- dla, przede wszystkim tak jest w przepisie. To jest ważne. Marii, dziękujemy bardzo.
Było super. I Pikachu nawet wybrany.
Bardzo miło i...
Mm.
Mhm. Dzięki. Dlatego, że w ogóle każdego rodzaju kolizja, nawet jeżeli nie ma wystrzału poduszek, jest to ogromny hałas. Mniejszy, większy, ale, Ale dla dziecka to już może okazać się przeszkodą w jego jakimś tam prawidłowym rozwoju. To samo, gdybyśmy doprowadzili do takiej sytuacji, że ta poduszka wystrzeli i uderzy w gondolę, czy uderzy tutaj pewnie, gdzie, gdzie jest e, główka, to też może spowodować jakieś później problemy no, no, z takim prawidłowym rozwojem i, i dlatego jest to całkowicie zabronione. No mówię, chyba że poduszka jest wyłączona albo, albo nie ma poduszki. Choć poduszka pasażera, o ile mnie pamięć nie myli, ja nie chcę Państwa w błąd wprowadzać, ale jako taki obowiązkowy element wyposażenia pojazdu to jest około lat dwutysięcznych. Nie chcę teraz, no tam dwutysięczny, dwutysięczny drugi, coś takiego, już wtedy każdy pojazd musiał mieć poduszkę pasażera, więc w tamtym momencie no tu już trzeba byłoby się, mając, mając taki samochód, zastanowić, czy się dają wyłączyć. I teraz powiemy sobie o wyjątkach. A mianowicie, jeżeli dziecko osiągnęło już sto trzydzieści pięć centymetrów wzrostu i wyrosło nam pod jakimś względem z fotelika, na przykład masa, już nie możemy tego fotelika zapewnić, bo dziecko jest cięższe. Albo, albo wzrost, no co sam przepis mówi o wyjątku, że jeżeli już ma nadal osiągnęło sto trzydzieści pięć centymetrów i ma mniej jak sto pięćdziesiąt, to na tylnym siedzeniu możemy takie dziecko przewieźć jedynie przypięte pasami. Ale to tylko wtedy, kiedy już ma sto trzydzieści pięć centymetrów wzrostu, tylko wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie już mu zapewnić, zastosować w pojeździe ani urządzenia podtrzymującego, ani fotelika, bo nam dziecko z jakiegoś powodu wyrosło. Kolejny wyjątek taki do, do przepisów to jest, mamy już zainstalowane foteliki na tym tylnym rzędzie siedzeń. Nie ma możliwości zainstalowania kolejnego fotelika z różnych powodów. Albo on się już nie mieści, albo e, <coughs> pas jest tylko biodrowy. Tak też może być. To jest dozwolone przewiezienie dziecka przypiętego jedynie pasami bezpieczeństwa. Myślę też, że to jest ukłon w stronę rodzin takich wielodzietnych, w stronę, w stronę takich, no bo już nie trzeba jeszcze kupować minivana, czy, czy tak jak się uśmiecham zawsze autobusu, tylko nadal to dziecko można, można przewieźć. Gdy mówimy o przewozie dziecka karetką, radiowozem, jakimiś takimi sytuacjami, po-, pojazdami, nie wiem, straży gminnej, miejskiej, czy, no to tego fotelika mieć nie musi. Wtedy, wtedy nie, nie. Chyba że dziecko ma orzeczenie lekarskie odnośnie odnośnie zwolnienia. Nie? Takie po badaniu lekarskim, może jakieś urazy kręgosłupa, może, może coś takiego, to, to może nie mieć. Może ja Państwu zadam teraz takie z ciekawości pytanie, bo jeżeli o fotelikach jakieś pytania Państwo mieli, Weroniko? Bo tak.
Tak, wiesz co, tutaj piszę, yy, jakimi yy, autami yy, jeździ się w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, jakimi modeli, modelami w Sulejówku, więc ja tutaj odpowiedziałam kursantowi, że należy sprawdzić sobie bezpośrednio na stronie w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, tak, yy, ponieważ to jest w formie, w, bądź skontaktować się telefonicznie, tak, ponieważ no, ja nie mam bazy tutaj dostępnej, można sobie to sprawdzić na stronie internetowej.
Mhm. Myślę, że strona... Ale więcej Państwu powiem. Czasami bywa tak, że, że ten sam ośrodek ruchu drogowego dysponuje kilkoma modelami pojazdu.
Mhm.
Tak dzieje się bardzo często przy zmianie pojazdu, gdzie do tej pory funkcjonował jeden, potem drugi i
Także no, tyle, ile jest Wordów, tyle jest różnych przypadków w Polsce, więc ja w związku powyższym nie potrafię tutaj odpowiedzieć.
no to mamy w takich instytucjach mamy postępowania przetargowe i tak naprawdę no, kto wygrał przetarg, ten, ten samochód jest wykorzystywany, ale to, to jeszcze nie jest jakby wyczerpujące, ponieważ wiele szkół oferuje możliwość podstawienia pojazdu na egzamin.
Tak, tak. Mhm. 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 Tutaj kursant pyta się, czy widzi wykładowca pytania. Tak, jest tutaj taki duży, ogromny monitor, na którym widzimy wszyscy, ja, jak również wykładowca.
Odważne założenie.
Także tak, odważne założenie, wszystko dzieje się, wszystko dzieje się na żywo, tak.
Ja tak mrużę czasami oczy, ale
Dziękujemy, tu w międzyczasie dziesięć złotych wpłaciła Anastazja, super Anastazja, bardzo serdecznie dziękujemy. Zobaczcie, tutaj już mamy dwieście, e, niecałe, niecałe, tak?
no to ja, ja nie widzę tego. Tak.
Tak, tak.
dwieście pięćdziesiąt? Nie, dobrze.
Już nie, naprawdę nieduża, nie, nieduża kwota. Yy, ma pytanie Dominika, czy podczas jazdy taksi trzeba fotelik dla dziecka?
Nie.
To częste pytanie, prawda też?
Nie, ale warto dzwoniąc, czy nawet korzystając, nie wszystkie aplikacje mają możliwość tam wprowadzenia uwag, ale czy korzystając z jakiejś aplikacji na taksi, czy, czy dzwoniąc, można o taką choćby podstawkę jednak poprosić, że to jest dla nas ważne.
Tak.
Można zabrać swój. No pytanie, gdzie jedziemy, co, co dalej się będzie działo, bo, bo prawdopodobnie no, no i tak ten swój będzie potrzebny.
Mhm.
Jeżeli to jest nawet wylot gdzieś tam i tak planujemy, czy wypożyczyć samochód, czy będziemy jechać znowuż może jakimś autokarem, czy, czy ten, to warto jest zabrać ze sobą ten swój fotelik, swoją podstawkę, ale korporacje taksówkarskie jak najbardziej też to umożliwiają.
Mhm.
Przy czym no, może będzie trzeba ciut dłużej poczekać na tą taksówkę, może, może, może to nie będzie już, już dokładnie najszybsza opcja, ale, ale chyba warto dla bezpieczeństwa, bo jednak cokolwiek, nikt tego nie zakłada, ale cokolwiek by się stało, tak jak Państwu tłumaczyłem, no, każdy przedmiot, każda osoba, która nie jest unieruchomiona w tym pojeździe, odnosząc to do przedmiotów, czyli nie jest w przewidzianym do tego uchwycie, nie jest w takim miejscu, nabiera masy.
Tak, tak.
Jeżeli mówimy o sytuacji takiej jednej z, nie powiem, że najbardziej, ale jednej z najbardziej dramatycznych, wtedy, kiedy wytracenie prędkości jest niemal natychmiastowe, czyli uderzenie w ścianę, bądź no takie gdzie już za bardzo nie ma tej energii rozproszonej na coś. Nic się nie ugięło, nic się nie, tylko takie dość mocne uderzenie. No to powiem Państwu, że pięćdziesięciokilogramowy obywatel przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę waży dwie i pół tony. Tak możemy sobie to powiedzieć.
Wiesz, Arku, mogę tak obrazowo, ponieważ w poprzednim miesiącu uczestniczyłam w cyklu wykładów i pomagałam naszemu Maćkowi, który technikę prowadzi na kursie instruktorskim, bo już takie kursy też jako firma prowadzimy i on bardzo często na zajęciach dla instruktorów puszcza do obejrzenia filmik, w którym przewożone, przewożone są w samochodzie rzeczy z Castoramy, czyli między innymi jakiś worek z pudło z farbą, tego typu rzeczy, i które nie są poprzypinane i jak wygląda samochód i jakie obrażenia ma ciało, ponieważ te rzeczy nie są zabezpieczone.
Mhm. Mhm.
I drugi filmik, który widziałam, był z pieskiem biegającym po samochodzie, który nie był zabezpieczony, tak?
Mhm. No, no to jest właśnie
Także warto sobie, jak macie chwilkę czasu na YouTubie takie filmy, bądź no chyba na YouTubie najszybciej odnaleźć, ponieważ obrażenia są ogromne, jeśli takie rzeczy nie są zabezpieczone, więc można sobie to wyobrazić pod kątem niezapięcia pasów, jak jest przewożone dziecko, gdzie my dbamy, tak, bo, bo to nasze dziecko i, i tak.
odnaleźć. No, no, zapalniczka potrafi wybić przednią, znaczy wybić to też dużo powiedziane, bo ona jest wielo, z wielu płaszczyzn szkła się składa, nie?
Mhm. Mhm.
Tam jest kilkanaście warstw, ale stłuc szybę zapalniczka, która po prostu przy takim zdarzeniu uderzyła w szybę, to ile ona waży sama sobie?
Mhm. Tak.
Kilkanaście gram. A nagle się okazuje, że, że nabiera masy rzędu kilku kilogramów. I to samo dzieje się z nami, to samo dzieje się, tak jak Weronika zauważyła, z dzieckiem i, i dlatego zawsze ten fotelik dobrze jest zabezpieczyć, choć mówię, nie we wszystkich przypadkach jest on prawnie wymagany, bo no właśnie, na przykład w komunikacji miejskiej
Również.
nie trzeba mieć fotelika.
Te nowoczesne chyba busy już jest obowiązek, prawda, w autobusach tak samo. Te, które są nowo, to musi być zapięte, jak jedzie.
Mhm. Tylko, tylko chodzi o to, że jest przepis odrębny, osobny do przewozu komunikacją miejską i tam nie trzeba.
Nie ma. Arku, jest jeszcze pytanie od Wiki, czy mógłbyś podpowiedzieć, jak zabezpieczyć dziecko w taksy, jak nie ma fotelika?
Tak?
No ciężko, prawda?
Ciężko, mając świadomość to, co, tego, co się dzieje, tylko no mówię, no najgorszy przypadek sobie wzięliśmy do analizy, ale mając świadomość tego, bardzo często ta nawet opiekuńcza mama myśli, że utrzyma dziecko w ręku.
Mm.
Nie, nie, nie pokuszę się o jakieś takie rozwiązanie, że, że ono będzie dobre albo idealne, albo no, no naprawdę trudno jest mi to, to przewidzieć. Mogę trochę to przeanalizować pod kątem miejsca, które w pojeździe jest najbezpieczniejsze, a przyjęło się, że jest to miejsce za kierowcą. Że ono jedno jedyne, bo, bo zawsze z natury rzeczy dążymy do tego, żeby ochronić twarz, czyli uniknąć, jakby tak wyprowadzić pojazd, żeby, żeby to nie, nie ten, który prowadzi oczywiście to robi, nie? Czyli taksówkarz będzie zawsze instynktownie unikał zagrożenia swojej twarzy, więc wszystko, co jest za nim, też jest przez to bezpieczniejsze, ale czy, czy to jakkolwiek powstrzyma siły, czy, czy jakkolwiek, no trudno to, to w tej chwili mi przewidzieć. Ja bym wolał, żeby chociaż ten fotel, ta podstawka była, żeby ten pas trochę przebiegał, czy, czy no jeżeli mamy gondolę, no to jestem sobie w stanie już wyobrazić sytuację, gdzie jakoś ją jestem w stanie czy przypiąć, czy umocować, czy pytanie też, jakie to jest dziecko.
Dobrze, Arku, wracamy do wykładu.
<coughs> A, bo ja miałem Państwu pytanie zadać.
<laughs> Zadawaj, a ja napiszę je.
Przyszedłem, ale najpierw, się, najpierw chciałem się odwołać jeszcze na, właśnie do tych fotelików, a pytanie moje jest takie, czy podczas jazdy samochodem możemy rozmawiać przez telefon? To jest takie moje pytanie, chciałbym, żebyśmy sobie dwa słowa o tym porozmawiali. Czy podczas jazdy samochodem, oczywiście prowadzenia pojazdu, kierowania tym pojazdem, czy można rozmawiać przez telefon komórkowy, czy, czy smartfon, czy w tym sensie, nie? Prowadzić rozmowę?
A co myślisz, że na kablu ktoś zabierze? <laughs>
Nie, ale takie bardziej...
Nie wiem, czy kursanci by, by, by wiedzieli i czy widzieli ten taki na pokrętle.
Jak, jak się z cyferblatu dzwoni? No nie, no.
Hmm.
Są osoby jeszcze, które mają telefon, który, który służy tylko do dzwonienia ewentualnie.
Myślałam, że do tego, że powiesz, że do grania w węża.
No to ten sam miałem na myśli. <laughs>
<laughs> Mamy odpowiedzi. Tak, na zestawie głośno mówiącym. Tak, nie możemy trzymać smartfona w ręce. Możemy, lecz nie głośniku, w głośniku. Nie trzymamy go w ręce. Jeśli sparowany z systemem w samochodzie, to tak.
Nieźle, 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 nieźle.
Przez zestaw głośno mówiący, nie trzymając go w ręku. Tutaj Bartosz nam odpowiedział.
Dobrze. Marii też dobrze, nie wolno trzymać go w ręce.
Na głośniku też Klecha tutaj.
Tak.
Grzesiu tak samo odpowiedział. Kacper? Och, skończyła nam się darmowa transmisja. Tak na chwileczkę, zanim Arek jeszcze wróci tutaj już na swoje stanowisko. E, dziękujemy, że byliście z nami, osoby na TikToku, na YouTubie. Powolutku się autujemy i zapraszamy do naszej aplikacji prawko kropka p l. Jeśli Wam się spodobał dzisiejszy wykład, zachęcamy do tego, aby zostać z nami dłużej, wykupić subskrypcję. I dziękujemy za dzisiaj. Jutro startujemy również o godzinie osiemnastej. I co, Areczku? No to rozwiń.